Siema widzowie, ogólnie witam was na starcie z CubeHarda. Co 100 łapek losuję dla was rangę VIP, więc zostawcie sobie tam komentarzyk z nickiem i łapeczkę w górę. Ogólnie status startu no to jest 10-1, no ale ciężko było szczerze więcej osób zabić. No i jedna deduwa się tam trafiła, ponieważ tam po prostu zgoniło mnie jakieś 40 osób, sami zobaczycie w odcinku. No i co, zapraszam do odcineczka, siemano. Zabiłem. Dobijajcie, dobijajcie. Powaliłem. Powaliłem.
Gdzie
A Uszuel od nas?
Dawajcie dobijać sobie.
Od nas Uszuel nie chyba. Uszuel nas bije jakiś. Ej, pomóżcie, jakiś Uszuel mnie bije, ej!
Gdzie?
Tu, z fajerką. Nice.
Ile chłopów,
Ja mam lagi i komp mi siada.
Dobra, ja to się wyjebę, nie mam żadnych zbiorków, kurwa.
Oni nic nie biją.
Jak nie, jak mi tyle HP wzięli?
Mi nic nie biją, mi nic nie biją.
Filip, pomóż.
O kurwa, ile mnie goni.
Adzian, ja się ratuję, oni mi nic nie biją. Nic totalnie.
Lawę rozlał.
Kurwa jebana z tą lawą, no nie mogę się.
Tu chłop chłopie cały czas.
Kurwa, ale walą, walą, walą.
Powaliłem.
Walą luty mocne.
Nie no, to tak koło wejścia, co wiem od nas.
Nie, ja nic nie zamurowałem.
Baba teraz pierdalał. No i mnie rozjebem.
Ale mam docisk, ale mam docisk.
Gonił jakiś kondon.
No i gonią 10, jak zjeby. Hity z tej polecą, co jest? Zaraz
Ej, mam jednego w tunelu.
Dobra, jak na 1.8 umiałem uciekać, to też ucieknę.
No ty,
Dobra, mam taki tunel wielki, że nara, uciekam. Boże, co to za dźwięk? Siema Ronaldo.
Pomóż, pomóż, proszę, proszę, bo kurwa padnę.
Do góry?
Mam 40 kratka.
Ale
Polizę jeden po jeden polizę.
Pod bazą czy jak?
Tak.
Bazy.
Ja się nie kurwa przebiegliśmy przecież daleko.
Nie wiem, gdzie jesteś.
Ucieka mi jeden, zamurował tunel. Powaliłem Roleja. Spalił się śmieć.
Paka soskiem co, od nas czy nie?
Zabity już leży. Zlogał.
O, lecimy.
Jest duży potencjał.
Każdego bijcie po hicie bijcie każdego. Żeby nie pologali.
Steve'ek sobie je pół serca, to jest mieczem kurwa,
Powaliłem. A i ucieka z typem.
No.
Zabiłem. No dobijam tu frajerów.
No zabijam typa.
Też mam bazę, jednego typa.
Daj mi asystentę niego.
Już leży.
Leży.
Dobra, trzymam.
Ja mam cały czas 5000 coinsów, kurwa, kupiłem koksa.
No mi też się tak właśnie zbugowało.
To działa to?
Nie.
Jak działa?
Powaliłem.
No typy biegną, mówię.
Tym tunelem?
Tam się gościu biją jakiś.
No, bij się.
Mnie tam nie ma już, ja zlogałem.
Gdzie ty jesteś ten?
Co?
Gdzie ty jesteś?
Nie wiem, ja sobie lognąłem nad bazą i mnie tepnęło w innym miejscu.
O, zajebać też razem, bo jedno.
Ja się rozglądam, co tu czekają. Ty, tepnął mnie w innym miejscu niż się zlogałem i z innymi itemami.
Mamy chyba grzyb tepaj, kurwa. Montownia tepaj, xVintero.
Ale nie tepło w innym miejscu i bez itemów.
Nie kopiemy?
Mam to nagrane.
Nie.
Kurwa!
No to kozak.
A i Wiki nie żyje.
Wiki jest od nas chyba.
Już się podnoszę.
Zabiłem.
Nie mogę.
Ogarniasz, Wiki.
Gumi bar to od nas? Gumi bar od nas?
Ja pierdzielę, ej, te goście, którym zrobiliśmy krety, napisać wam, co gościu napisał? Może powiedzieć? Nie mogliście od nas tak znaleźć, plus byliśmy pod ziemią, więc nie było widać naszych ników.
Nie, kurwa, wcale.
<laughs> Nie no, jak goście były pod ziemią, no to szacuneczek, nie widzieliśmy ich ników.
Tego, wiesz co, knokaj go kurwa, bo ten...
Chodź mu najebiemy, niech parę
Nie, przyjdź ich zaraz kurwa 40, pierdolę to. Spierdalam od niego, nie chcę się z nim kurwa. No, pa.
A ja każdego hita w wodzie ten typ.
Pa, co Saga goni jednego.
Tu cały... A to nie mam szans.
To bunty, z buntami też mamy soja? No to nie, to wiesz co, lepiej
Nie, no to i tak wziąć ten miejsce na gildię, w sensie, no już chuj.
To jest To jest Saga? Czy kto to jest?
Nie wiem, no nie bij już, po chuj się bić na razie, no.
Jest miejsce, tylko...
Nie no, jest nie gildia, tylko że już raczej są zajebane jak kolejka, no.
Nie bij. Na chuj on mnie bije z tych kurwa buntów.
Tepa.
Bo my nie mamy z nim sojuszu.
Ej, fajna zwierzyna jest na serwerze ogólnie.
No, już mnie gonił teraz, co?
Goń mnie, oj tak, tak, oj tak, tak, byczku.
A dobra, zmieniłem dwóch, zajebiście.
Dobra. Ja pierdolę, no chuj ty mnie gonisz, kurwa, ile ty masz latek?
No i zginąłem, 300 osób mnie goniło. Co to jest? Co to jest?
Ja pierdolę, ale ten bunt mam na życie, kurwa.
Co to do cholery jest?
Nie założymy tej gildii.